He, he, he. Neymar chce wrócić do Barcelony. Prosił o to już 5 lat. 5 razy, przepraszam. 5 razy. Klub Barcelony. Ale z drugiej strony chce 65 milionów euro za to, że został zwolniony z Barcelony. He, he, he. Gra ze wszystkimi i mówią, że to jest fake news. I co myślą o tym, co myślą o tym kibice Barcelony? Barcelona nie chce kibice Barcelony nie chcą go widzieć z powrotem. Proszę bardzo, Lobo Carrasco. Gracz, który kiedyś grał z Diego Armando Maradona. Wszystko według programu Ciringuito de Hugones. Klub sam zrobił głosowanie ludzi, czy chce wrócić, czy chcą, żeby wrócił Neymar do Barcelony. Lobo Carrasco powiedział, że nie, nie chce go widzieć. I większość kibiców Barcelony są za tym, żeby nie wracał. Nie przebaczają mu odejścia z Barcelony w sposób, który odszedł. Jakby mu zaniżyli pensję to okej, okay, niech wróci. 65 do 70 kibiców Barcelony nie chce go więcej oglądać